Przed nami 176. odcinek tureckiego serialu Złoty Chłopak. Ferit próbuje załagodzić nieporozumienia z matką, przynosząc jej kwiaty. Jednak ona, rozgoryczona jego zachowaniem wobec Seyran, odrzuca przeprosiny, rzucając w niego bukietem i odmawiając dalszego kontaktu. Tego samego wieczoru Nukhet i Sehmuz pojawiają się w rezydencji, aby ogłosić swoje małżeństwo. Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w 176. odcinku Złotego Chłopaka. 176. odcinek serialu Złoty Chłopak w poniedziałek, 13 maja 2024 roku, streszczenie B. 176. Odcinka Złoty Chłopak, Ferit próbuje załagodzić nieporozumienia z matką, przynosząc jej kwiaty. Jednak kobieta, wciąż rozgoryczona jego zachowaniem wobec Seyran, odrzuca przeprosiny, rzucając w niego bukietem i odmawiając dalszego kontaktu. Piril ujawnia Kai zdjęcie ze ślubu jego matki i ojca, co wywołuje u niego silne emocje. Tego samego wieczoru Nukhet i Sehmuz pojawiają się niespodziewanie w rezydencji, przerywając kolację domowników, aby ogłosić swoje małżeństwo. Zirytowany Halis rozkazuje córce opuścić dom. 28 sierpnia 2023 roku w polskiej telewizji zadebiutował nowy turecki serial Złoty Chłopak, turecki. Yalı Çapkını. Nowe odcinki są emitowane od poniedziałku do piątku o stałej porze na antenie TVP1 o godzina 14, zaś powtórki o godzina 6:05.